Gdy ptak wędrowny wysokim lotem zbliża się do granic Pojezierza Brodnickiego, widzi pod skrzydłami iskrzące wody jezior rozlanych w dolinach, ułożone w ciągi, niby nanizane na zieloną nić paciorki pereł. Tam wśród wzgórz, w otulinie bogatych lasów, od czasu do czasu wyłaniają się zabudowania miejscowości siedzib człowieka. Stara dostojna Brodnica, a potem Morze Zielone, spośród którego na pięćdziesiątym trzecim stopniu dwunastej minucie szerokości geograficznej północnej i dziewiętnastym stopniu trzydziestej ósmej minucie długości geograficznej wschodniej lub po prostu dwadzieścia kilometrów na południowy zachód od Brodnicy, przy przesmyku dwóch jezior, przycupnęło urocze miasteczko, którego niepowtarzalna atmosfera i uroda położenia zachwyciła niejednego przybysza. W miasteczku ze snów czas się zatrzymał i inny ma wymiar. Płynie wolno jak senna rzeka, szeroko, wylewnie, spokojnie. Na zakrętach dziejowych w staw się zamienia. Nigdzie tak pięknie nie pachnie po deszczu powietrze, duszną, miodową lipą. Owa wyłaniająca się zewsząd sielskość to kojący sen dość burzliwej historii tego miasteczka, którym nieraz wstrząsały fale dziejów całej Polski. Lokowane już w tysiąc trzysta dwudziestym siódmym roku przez biskupa płockiego Floriana na ręce zasadźcy Teodoryka, miało zostać miastem biskupów płockich. Ot coś na wzór włoskiego Castel Gandolfo, z całym szacunkiem dla proporcji. Kuria wystawiła tu nawet zamek, który w tysiąc sześćset trzydziestym roku zniszczyli Szwedzi, a którego śladów szukają teraz archeolodzy. Gminna legenda, a i pewne dane historyczne sugerują, że mógł on stać na niewielkim płaskowyżu niedaleko dzisiejszego kościoła. W każdym razie miasto przez wieki żyło w rytm reguł religii, a parafię ustanowiono tu już w roku tysiąc trzysta dwudziestym piątym, zatem dwa lata przed nadaniem praw miejskich, i powierzono ją stróżom grobu jerozolimskiego, zwanym Miechowitami lub Bożogrobcami.
Już po wydaniu w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym trzecim przez biskupa płockiego Ścibora drugiego przywileju miasto otrzymało pieczęć i herb z wyobrażeniem ryby, starego, wymownego chrześcijańskiego symbolu. Obecny kościół pod wezwaniem Krzyża Świętego jest trzecim, a może nawet czwartym z kolei. Po poprzednich drewnianych nie ma już śladu. Ten zaczęto budować w tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku dzięki staraniom ówczesnego prepozyta Miechowity Antoniego Januszewskiego. Budowa trwała aż trzydzieści siedem lat, bo dopiero w tysiąc osiemset dwunastym roku odbyła się benedyktycja. To najcenniejszy zabytek Górzna, świadek ponad dwóch wieków historii, centrum życia duchowego. Jego wnętrze jest utrzymane w kolorystyce bożogrobców. Wyraźnie tu dominują złoto, zieleń i czerwień. W całym kościele widać przemożny wpływ włoskiego baroku, a trzy najważniejsze ołtarze pochodzące z drugiej połowy osiemnastego wieku są w rokokowej manierze. Ciekawostką jest, że sam ołtarz główny to tylko trochę uproszczona i pomniejszona kopia ołtarza z kościoła Bożogrobców z Nysy Opolskiej. Kiedyś za nim znajdowało się wejście do krypty grobowej górzeńskich Miechowitów. Obecnie od dawna zamurowane. W sierpniu dwa tysiące szóstego roku ekipa archeologów znalazła inne, dość nietypowe wejście do krypty. Dawni opiekunowie świątyni wraz z ostatnim, zmarłym w tysiąc osiemset trzydziestym roku miechowickim proboszczem Eustachym Calińskim wciąż tu są. Zanim opuścimy świątynię, zerknijmy jeszcze na dwie wieże. W lewej, tej z zegarem fundacji proboszcza Klemensa Antanasza, znajduje się dzwon z tysiąc sześćset trzydziestego ósmego roku, zaś sąsiadka dźwiga aż dwa, równolatka pierwszego i nieco starszy z tysiąc sześćset trzydziestego trzeciego roku, zaś do tego sygnaturkę. Niemal wprost z kościoła można wejść na rynek, najważniejszy plac miasta, który już w osiemnastym wieku posiadał bruk, co w ówczesnej Polsce nie było zbyt powszechne. Wypada tu zaznaczyć, że pomimo zniszczeń i rozmaitych kataklizmów historii, do dziś przetrwało średniowieczne założenie czworobocznego rynku z ulicami wybiegającymi z krótkich pierzei.
Spacer wąskimi uliczkami Górzna może sprawić wiele przyjemności, gdyż panuje tu specyficzna atmosfera, tak jakby czas płynął obok. Zresztą już autorzy przedwojennego folderu o Górznie i okolicy pisali: każdy, kto szuka bezwzględnego spokoju i ciszy, niech przyjedzie do Górzna i jego zielonych roztoczy leśnych. Każdego czasu ukażą mu się one w całej wspaniałości swego piękna, w majestacie swoim, gdy wichry huczą i targają światem, a nic nie mąci nieskończonego milczenia, jak tylko dalekie gdzieś kłucie dzięcioła. Tak tu właśnie jest i dzisiaj. Wspaniałe, czasem wręcz monumentalnego piękna krajobrazy całej gminy, dziewictwo nieskażonej niczym przyrody działa na współczesnego człowieka jak balsam. Skłania do refleksji o pięknie świata, w którym żyjemy, a który ocalić musimy. Nic dziwnego, że coraz więcej ludzi chce odpocząć właśnie w tym uroczym skrawku Polski. To dla ich wygody powstały, ba, wciąż powstają na terenie całej gminy, coraz lepiej wyposażone, coraz lepszymi ofertami i komfortem dysponujące ośrodki, bazy, hotele, pensjonaty. Ich goście mogą bez problemu poruszać się po okolicy według dobrze, a oryginalnie oznaczonych tras. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na pograniczu historycznych ziem lubawskiej na północy, działdowskiej na wschodzie, zawkrzeńskiej na południu oraz dobrzyńskiej i michałowskiej na zachodzie utworzono Górznieńsko-Lidzbarski Park Krajobrazowy.
Na powierzchni prawie dwudziestu ośmiu tysięcy hektarów objęto ochroną obszar o bardzo wysokich wartościach przyrodniczo-krajobrazowych i turystycznych. Ponad siedemdziesiąt procent powierzchni parku zajmują wielopostaciowe kompleksy leśne, kipiące bogactwem flory i fauny, jaką gdzie indziej w tak urokliwej rzeźbie terenu trudno zobaczyć. Liczne źródła, cieki, jeziora wabiące czystotonią, nadające powierzchni